Bodajże po raz pierwszy w historii chicagowskiego autoshow w jednym miejscu zebrano tyle najdroższych i najbardziej ekskluzywnych aut świata. Lekko licząc, ich wartość przekraczała pięć milionów dolarów. Nie zabrakło wśród nich Lotusów, Lamborghini, Ferrari, Rolls-Royce'ów, McLarenów, Aston Martinów czy Bentley. Każdy z nich przyciągał piękną i unikalną linią karoserii, niezwykle bogatym wyposażeniem wnętrz, no i oczywiście monstrualnymi wręcz silnikami. Jednak swoistą perełkę stanowił wśród nich czerwony Bugatti Veyron z tysiącem koni pod maską, na którego zakup trzeba wydać bagatela jedyne półtora miliona dolarów. Generalnie po drogach całego świata jeździ zaledwie dwieście aut tej ekskluzywnej marki. Zatem będąc jego posiadaczem automatycznie trafiamy do elity elit. Skąd tylko wziąć te półtora miliona i kolejne tyle na jego utrzymanie? W niewielkiej miejscowości Lisle pod Chicago w ramach pikniku z okazji Święta Niepodległości odbył się wyjątkowy pokaz latających balonów. Impreza jest cykliczna i odbywa się od trzydziestu dwóch lat. W tym roku w Lisle gościło dwudziestu pięciu baloniarzy, pochodzących z wielu stanów, nawet tak odległych jak Teksas. Sprawili oni wielką frajdę kilkudziesięciu tysiącom widzów. Niektórzy z nich mieli nawet okazję wznieść się balonem w powietrze.
It was wonderful, but too short.
Było wspaniale, ale trochę za krótko. W przyszłości chcę polatać dłużej, dookoła, nad całym terenem.
I want to ride a real one in the future. In the future, real one going up, floating all over the place.
Nigdy wcześniej tego nie robiłem.
Oh, I've never done anything like it.
Nie mogę uwierzyć, że latałem.
I can't believe it. It went up, we floated, I came straight down.
Wszedłem do kosza, unieśliśmy się w górę, a potem wylądowaliśmy.
It was the awesomest thing I've ever done.
To było niezwykłe przeżycie.
Thumbs up.
Podobnie reagowali miejscowi wolontariusze pomagający balonowym ekipom postawić balon do pionu.
It's fun.
Sprawia mi to wielką przyjemność. Te balony są niezwykłe.
These are incredible, these balloons. Very incredible.
Dla dzieci organizatorzy przygotowali coś specjalnego. Oprócz typowych balonów w kształcie charakterystycznej bańki, na pokazie pojawiły się balony o specjalnych kształtach, często wywodzących się ze znanych amerykańskich bajek, ale nie tylko.
It's a pirate parrot called Peg Leg Pete, and the balloon was built in Brazil.
To jest papuga pirat. Balon ten został zbudowany w Brazylii.
We've had it for about a year.
Mamy go już od wielu lat.
We were here last year, and we're back again this year, and we're excited to be here.
Byliśmy tu w zeszłym roku i z pewnością tu wrócimy.
It's not. It's called a special shape balloon, a special form.
To jest balon o specjalnym kształcie, nie takim klasycznym, okrągłym.
So it's not your typical round balloon.
W zasadzie możesz zbudować balon o każdym kształcie, jaki tylko sobie wymarzysz.
It's got appendages or different shapes to it, different characters, anything that you can imagine you can build.
On potrzebuje więcej miejsca do lądowania.
It takes a little bit more maybe room to land it, just like the difference between driving a sports car or driving a bus.
Generalnie różnica jest taka, jak w przypadku kierowania autem wyścigowym i autobusem.
Zapraszamy Państwa na wycieczkę po długiej na dwieście pięćdziesiąt jeden kilometrów rzece Chicago, będącej jedną z głównych powodów ekspansji przemysłowej miasta Chicago ze względu na połączenie pomiędzy jeziorem Michigan oraz Mississippi Valley. Ciekawym faktem jest ludzki wpływ na bieg rzeki, gdyż jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku prąd wodny, a co za tym idzie bieg rzeki, odbywał się w odwrotną stronę. Dopiero po połączeniu kanału Michigan z rzeką Illinois w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku osiągnięto pełny przepływ kanałowy w środkowych i zachodnich częściach U S A. Chicago stało się wówczas jedyną drogą przepływu morskiego pomiędzy Nowym Jorkiem i Nowym Orleanem, stając się zarazem jedną z najbardziej dochodowych tras transportu towarów w całych U S A. W centrum Chicago, tuż nad jeziorem Michigan, odbyła się niecodzienna impreza, łącząca w sobie elementy sportu i rozrywki. I pewnie nie byłoby w tym nic zaskakującego, wszakże imprez o podobnym charakterze organizuje się latem w Chicago wiele, gdyby nie jej patron, bohater i w pewnym sensie także uczestnik. A o kim mowa? Oczywiście o nieśmiertelnym królu rock'n'rolla Elvisie Presleyu.
Cała idea biegu Elvis jest żywy na dystansie pięciu kilometrów polega na wspólnej rozrywce. Chodzi nam o kultywowanie pamięci ikony amerykańskiej popkultury, wyrażenie ekspresji poprzez przebranie za Elvisa oraz miłe spędzenie czasu.
Elvis Presley kojarzy nam się zazwyczaj z miastem Memphis, jego posiadłością Graceland oraz Las Vegas. Dlaczego zatem Chicago, miasto jazzu i bluesa, stało się mekką Elvisomanii?
It's an Elvis town all the time. I mean, Elvis was a huge Chicago fan.
Chicago od zawsze było miastem Elvisa.
He came to Chicago quite a bit.
Bywał tu wielokrotnie i kochał to miasto.
Uh, there's pictures of Elvis all over the city at different restaurants he ate at many, many years ago.
W wielu restauracjach, które odwiedzał, wiszą jego zdjęcia. Dzisiaj definitywnie Chicago jest miastem Elvisa.
Uh, but yeah, today is definitely Chicago is an Elvis town.
Poza tym trzeba podkreślić związki organizatora biegu Dave'a Simmera zarówno z Chicago, jak i samym Presleyem.
I grew up in Chicago. Our business is in, in Chicago.
Wychowywałem się w Chicago.
I'm a huge Elvis fan.
Tu mam swój biznes i jestem wielkim fanem Elvisa.
Grew up an Elvis fan. My aunt introduced me to Elvis when I was a little kid.
Kiedy byłem małym dzieckiem, moja ciocia przedstawiła mnie Elvisowi.
Saw the Viva Las Vegas tour, saw the Live from Hawaii tour, and just became an Elvis fan at a young age and thought, why not have a good time with it?
Uczestniczyłem w jego trasach koncertowych Viva Las Vegas i na Hawajach. Od dziecka byłem jego fanem i tak już zostało.
W biegu wzięło udział blisko półtora tysiąca fanów króla amerykańskiej i śmiało można rzec także światowej popkultury. Większość uczestników wystąpiła w oryginalnych przebraniach. Wśród nich było też wiele dzieci.
Mam na sobie oryginalny kostium Elvisa. Wszystkim bardzo się podobał i dopingowali mi.
Ostatecznie w biegu Elvisów zwyciężył Austin Hendricks.
I feel good. I felt a lot better than I thought.
Czuję się świetnie.
The weather is perfect, especially for August.
Pogoda dziś do biegania jest idealna, zważywszy, że mamy sierpień, a ten w Chicago bywa zazwyczaj upalny.
You never know what you're gonna get, and it's perfect out here. So I feel killer.
Czy to twój pierwszy start biegu Elvisa?
Yeah.
Tak. Jest świetnie zorganizowany.
Yep.
Wokół są sami szczęśliwi ludzie.
I love like good crowd, happy people all around.
Uwielbiam te kostiumy. Super impreza.
I love the costumes. Good event.
W tym roku po raz czterdziesty piąty ulicami Chicago przemaszerowała tęczowa parada. Wzięło w niej udział ponad milion osób, a drugie tyle kibicowało jej wzdłuż blisko sześciokilometrowej trasy. To rekordowa liczba. Gdybyśmy przełożyli ją na warunki polskie, okazałoby się, że w chicagowskiej Paradzie Równości wzięła udział cała Warszawa.
Uwielbiam to. Od czterdziestu lat staram się nie opuścić żadnej parady. Bardzo mi się to podoba. To jest najlepsze. Jesteśmy tu w trzy generacje. To jest moja mama, a to córka. To dla nas wielka przyjemność. Wszyscy ludzie, którzy wspierają tą paradę i biorą w niej udział, reprezentują różne firmy, organizacje społeczne i charytatywne, a także polityczne.
Everybody that is here, that's participating, all, all the leaders, all the store owners, all the nonprofits, all the people that are loving and here for the love, to share their appreciation and gratitude, to share their appreciation and gratitude for all humanity and all creatures and all over the United States, all over the world.
Chcą pokazać, że są tolerancyjni i kochają wszystkich ludzi bez względu na orientację seksualną. Jest to manifestacja miłości i szacunku dla każdej formy życia. Kocham U S A i cały świat.
W chicagowskiej paradzie ramię w ramię maszerowali heteroseksualiści z przedstawicielami środowisk L G B T. Pojawili się wszyscy znaczący politycy różnych opcji, od lewa do prawa, liberałowie i konserwatyści, osoby piastujące obecnie różne urzędy bądź ubiegające się o nie w najbliższych wyborach. Skoro już wcześniej wspomnieliśmy o stolicy znad Wisły, to w przypadku Parady Równości tam organizowanej udział polityków wszystkich opcji jest rzeczą w zasadzie niemożliwą. I to nie jedyna kwestia różniąca te dwie strony świata. W amerykańskich paradach chętnie biorą udział przedstawiciele szeroko pojętego chrześcijaństwa i judaizmu.
Każdy człowiek, hetero, homo czy transseksualny, kochany jest przez Boga tak samo.
All God's children, gay, straight, bisexual, transgender, everyone loved by God, equal protection in civil, civil courts, uh, equal protection in churches, mosques.
Kościół powinien wszystkich traktować równo. My wierzymy, że Bóg jest dla wszystkich.
Uh, we, we, we believe uh, God is for everybody.
Z roku na rok rośnie poziom i popularność piłki nożnej w U S A. Jednym z powodów owego progresu jest coraz większy poziom rozgrywek miejscowej ligi M L S. Jak to się dzieje, postanowiliśmy sprawdzić na przykładzie drużyny Chicago Fire. Okazuje się, że klucz do sukcesu tkwi w systemie szkolenia, niewiele odbiegającym od niemieckiego. A jakby nie patrzeć, to Niemcy właśnie zdobyli niedawno Mistrzostwo Świata, bazując na bardzo młodych zawodnikach szkolonych w ramach wspólnego, ogólnokrajowego systemu. Podobnie jest w U S A, gdzie rozwinął się ogólnoamerykański system profesjonalnych akademii piłkarskich.
We've been doing this here since two thousand one, and this is the fourth World Cup cycle we've been through, and, uh, we just, unfortunately, we're talking just after the U S has lost to Belgium, but, um, you know, after four World Cup cycles, I think the interest and the, um, the knowledge, I'll call it the knowledge to the general public of what, of what our game is, uh, is growing.
Jesteśmy tu od dwa tysiące pierwszego roku, to już czwarte Mistrzostwo Świata za naszych czasów. Przykro mi o tym mówić w dniu, kiedy przegraliśmy z Belgią o wejście do ćwierćfinałów. Ale muszę przyznać, że po tych czterech mundialach zainteresowanie piłką nożną i wiedzą o tym sporcie ogromnie wzrasta w U S A. Już podczas tych mistrzostw zauważyliśmy, jaką siłę w naszej drużynie tworzą młodzi piłkarze.
And I think what we'll take out of this World Cup is the fact that we, we have a good base of young players.
Dla przykładu gola w meczu z Belgią strzelił zaledwie osiemnastoletni Julian Green, który jest wychowankiem piłkarskiej Akademii M L S.
Julian Green scored the goal today. Um, eighteen-year-old kid came through academy system playing over, um, in England, now playing for Arsenal.
Zdajemy sobie sprawę, jak dużą rolę odgrywają nasze akademie. Musimy stawiać na szkolenie młodzieży.
I think that what's gonna come out of this World Cup is that the professional teams here in the States, we need to be leaders in developing players, because if we do that, the professional league will look better, and then, of course, our National team is gonna compete on a high-level world stage.
To z nich wyrastają potem profesjonalni gracze. To dzięki nim rośnie siła Ligi M L S i naszej narodowej reprezentacji.
W tym roku po raz już trzydziesty szósty odbył się słynny plenerowy festiwal jazzowy w Chicago. Naszym przewodnikiem po tej niezwykłej muzycznej imprezie był krytyk jazzowy Tadeusz Melter.
To rzeczywiście spora rocznica, bo tych festiwali mieliśmy już od lat osiemdziesiątych sporo. I festiwali, i spotkań klubowych, i tych słynnych jazz tours, kiedy małe autobusiki zabierają ludzi, którzy słuchają jazzu i uwielbiają ten gatunek muzyki, wożą po mieście, pokazując te miejsca, które czasami wydają się być zabronione, bo są trudne, żeby do nich dojechać na południowej stronie miasta, ale jesteśmy teraz w Millennium Park, miejscu, które chyba ma najlepszą akustykę, jeśli chodzi o te wszystkie miejsca, gdzie słucha się muzyki na zewnątrz. Przepiękny park, znakomite brzmienie muzyczne, no i do tego cztery dni muzyki na żywo. Cztery sceny, główna scena Pritzkera oraz dwa pawilony, Heritage Pavilion i pa-, pawilon Vona Freemana, znanego, legendarnego, nieżyjącego już saksofonisty chicagowskiego, który grał z samym Charlie Parkerem, i tam muzyka na żywo od godziny dwunastej w południe do dziesiątej wieczorem.
Przez wiele lat festiwal odbywał się w położonym nieopodal Parku Milenijnego Parku Granta. Ta zmiana wyszła zdecydowanie na lepsze nie tylko samej imprezie.
Przede wszystkim akustyka jest znakomita, bo te dwa pawilony, o których mówiłem, dwa duże namioty są w dużej mierze klimatyzowane, nagłośnione świetnie i słuchanie muzyki jest naprawdę przyjemnością. No i Millennium Park, który swoimi głośnikami, swoją akustyką stwarza niepowtarzalną atmosferę. Można usiąść na krzesełkach i świetnie słychać muzykę, można położyć się na trawie, zrelaksować się i pomarzyć, przenieść się nawet w te lata trzydzieste czy dwudzieste, kiedy jazz powstawał w Stanach Zjednoczonych, kiedy się tworzył, a w chwili obecnej również tworzy się w Chicago. Mówię tutaj o scenie awangardowej, o scenie niszowej, muzyki jazzowej, muzyki improwizowanej, która wydaje mi się znalazła swoje miejsce u nas w Chicago w wielu klubach, takich jak Elastic, Constellation czy Empty Bottle.
W Muzeum Polskim w Chicago odbyła się projekcja filmu dokumentalnego Czwarta Dzielnica, poświęconego historii polskiej imigracji w Chicago w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Jego twórcami są młodzi filmowcy polskiego pochodzenia, na stałe mieszkający w Wietrznym Mieście, Adrian Prawica i Rafał Muskała.
Pomysł tak naprawdę zrodził się w naszych głowach z racji tego, że nie ma takiego czegoś. Nie mówi się o tym i ta emigracja, którą my opisaliśmy, jest bardzo nieznaną emigracją. Jest, nie powiem, że ciężko było nam znaleźć dokumenty dotyczące tego, natomiast bardzo dużo rzeczy znaleźliśmy w amerykańskich archiwach. Byliśmy wręcz zaskoczeni, jak wiele można znaleźć w Bibliotece Kongresu Stanów Zjednoczonych. To jest prawdziwa kopalnia wiedzy i każdy może z tej wiedzy korzystać. My również korzystaliśmy i naprawdę można znaleźć tam ogrom informacji dotyczących Polaków.
Już myślałem o tym filmie przez jakiś czas. Czułem się, że to byłaby dobra odpowiedź dla mojego szukania swojej osobowości tutaj w Ameryce. Przyjechałem tutaj jako małe dziecko i myślę, że czasami po prostu jestem Polakiem, ale w Polsce też odwiedzam bardzo rzadko. Tutaj jestem Polakiem, to nie jestem kompletnym Amerykanem. I po prostu byłem taki trochę może zgubiony. I czułem się, że przez ten film dałem tak nie tylko odszukać historię, której nie znałem, ale też trochę siebie.
Tytuł Czwarta Dzielnica odnosi się do Chicago jako dzielnicy. To nie jest dzielnica miasta, tylko miasto jako dzielnica kraju, którego nie było tak naprawdę. Z racji tego, że Polska była podzielona na trzy partycje i nie było Polski, to Chicago było taką czwartą dzielnicą, czwartą częścią kraju, którego wtedy nie było.
Film jest kombinacją, jest złożony z, z rzeczy archiwalnych, żeśmy znaleźli dużo zdjęć filmów starych a, z polskich z, na początku dwudziestego wieku, też z wywiadów z profesorami i z, nau- z ludźmi z, nauk- z strony naukowej, którzy opowiadali właśnie o dużo tej historii i też odwiedzaliśmy różne te miejsca właśnie historyczne ze zdjęć i dzisiaj, i żeśmy je też porównywali, jak wyglądali kiedyś i jak teraz wyglądają te miejsca tutaj w Chicago i w Ameryce.
Chicagowska Fundacja Chopinowska powstała z inicjatywy Wojciecha Puca, ma ambitny plan stworzenia projektu o nazwie Ogród Chopina, w którym będzie można podziwiać pomnik wielkiego kompozytora, a także posłuchać na żywo jego muzyki. Projekt realizowany jest dzięki wsparciu miasta Chicago oraz Wydziału Konserwacji Terenów Zielonych Parku Granta. Latem tego roku rozpoczęto pierwsze prace związane z zagospodarowaniem tego wyjątkowego i niezwykle prestiżowego miejsca.
Od wielu lat starałem się urealnić tą nadzieję i przelać ją, że tak powiem, w jakiś żywy symbol. No i proszę sobie wyobrazić, że dwa miesiące temu otrzymałem oficjalną zgodę. To jest organizacja, która administruje wszystkie tutaj tereny parkowe w Chicago, a szczególnie Grant Park, stadion, porty. Także to jest bardzo poważna organizacja i ona właśnie wydała tą zgodę. Oczywiście jeszcze musimy spełnić dużo, dużo, dużo warunków, na przykład jak już będziemy mieli ten pomnik, będziemy musieli go y, zrobić donację dla miasta. No i tu jest właśnie troszeczkę y, e, zagwozdka, no bo jeszcze tego pomnika nie mamy, a żeby go zacząć robić, potrzebujemy pierwsze sto pięćdziesiąt tysięcy, bo pomnik będzie kosztował około czterystu. Na cały projekt tutaj z uszlachetnieniem tego terenu to będzie w granicach półtora miliona.
The idea is to mix culture and nature in Grant Park, and we really push that.
Naszą ideą jest łączenie natury z kulturą w Parku Granta.
We know it's a park district, and the mayor's initiative now, Mayor Vento, are to really push uh, sculpture, especially temporary sculpture, but also permanent sculpture, to activate uh, plazas and parks.
Kładziemy na to ogromny nacisk. Bardzo zależy nam, by pojawiało się tu wiele ciekawych rzeźb, nie tylko czasowo, ale także na stałe. Zależy nam na aktywizacji skwerów i placów w obrębie parku. Takim wyzwaniem i niesamowitą okazją, by to osiągnąć, jest pomnik i ogród Chopina, gdzie będą się odbywały przedstawienia i koncerty na żywo.
And this is all part of that. It's an amazing opportunity. And this, this combines not only sculpture, because there'll be a Chopin monument here, but also uh, performance art and music um, out there, because there'll be concerts and Chopin concerts and music concerts.
Dzięki temu pojawi się tu wielu różnych ludzi. To będzie właśnie nawiązywało do naszej idei łączenia przyrody z plenerowymi koncertami i innymi wydarzeniami kulturalnymi.
And this area will be used by a lot of different people.
To bardzo demokratyczna forma działań z naszej strony, bo skierowana jest do wszystkich ludzi, którzy będą tu spacerować, żeby mogli dotknąć zarazem natury, sztuki i kultury w jednym otwartym, pełnym zieleni miejscu i dzięki temu w inny sposób cieszyć się Chicago.
This fits into the idea of bringing um, up music outdoors and culture outdoors to mix with nature. And it's the most democratic way you can do it, because people can just walk into art and culture and, and, and music and enjoy open green space. Very important to, to create public places where uh, people can just walk into them and really enjoy uh, Chicago.
Chcemy po prostu, żeby zaistniał ogród Chopina w najbardziej prestiżowej części Chicago, w Grant Parku i w takim pięknym, neoklasycystycznym miejscem, e, no, gdzie po prostu, słuchajcie, popatrzcie się dookoła, no, jak tu będzie pięknie. E, I mam nadzieję, że z waszą pomocą to zrealizujemy.